Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. Tytuł dzisiejszego odcinka sugeruje, że będziemy otwierać coś drogiego. A jeżeli drogie, no to pewnie i duże. Jeżeli duże, no to i szeroki kadr, i duży stół, i duża walizka. A co jest w tej walizce? Zapraszam. Odkąd prowadzę kanał na YouTubie, zawsze myślałem, że większość ludzi, która przychodzi na YouTube'a, raczej szuka informacji o tych tańszych dronach, bo nawet i często osoby, które się do mnie zgłaszały, mówiły, że 2000 zł za drona, no to jest za dużo. Także myślałem, że ten przedział cenowy gdzieś tam Mavica R2, Sparka, Mini 2 i tak dalej, to był właśnie ten target. Ale ostatnio trend na YouTubie pokazał, że ludzie lubią oglądać drogie drony. Może lubią tylko oglądać, ale też w sumie i kupować. Ale to też widać, bo dużo już się też Maviców 3 pojawia na naszej rodzimej ziemi w Polsce. Więc ja pomyślałem, że nie będę pokazywał Wam Mavica 3, a pokażę Wam coś innego, co jest schowane w tej walizce. Ta walizka jest tak duża, że na tym stole zakrywa prawie mnie, także zaraz pozbędę się krzesła i Wam pokażę, co jest w środku, a w środku jest Matrice 300 RTK. W tym roku kilka Matrice'ów takich przewinęło się przez mój sklep, moje biuro. Kilku zbłąkanych klientów pragnących zakupić Mavica 300 RTK zadzwoniło do mnie i w tym roku kilka takich sztuk właśnie sprzedałem. No i też w kilku uruchomieniach uczestniczyłem, także mogę Wam pokazać właśnie świeżo zakupionego Mavica 300 RTK. Pokażę Wam, co jest w walizce, jak to wygląda, jak to się składa, bo myślę, że to może być nawet ciekawsze niż Mavic 3, bo brakuje tutaj kilku rzeczy, znaczy brakuje, nie brakuje, tylko trzeba je kupić jako oddzielne akcesoria, ale czego to już Wam za chwilę pokażę. Jednak wymyśliłem, że nie będę się pozbywał krzesła, a mamy też drugi kadr, który jest tutaj i będziecie widzieć, co jest w środku. A że to jest najnowsza wersja Mavica 300 RTK, to świadczy to o tym, że ma więcej zaczepów na walizce, bo Maviki 300 RTK, które sprzedawałem przed czerwcem albo majem, miały tylko zaczepy tutaj z przodu, a nowe wersje walizek DJI pomyślało, że tutaj też są potrzebne zaczepy i mają tu jeszcze po bokach zaczepy. Także to jest prawie że świeżynka sztuka z tego roku. Także już otwieramy, pokażę Wam, co jest w walizce. A walizka wygląda dość porządnie. Co mamy w walizce? Oczywiście najważniejsze mamy drona, który nie ma kamery. Kamerę, jeżeli chcemy, to musimy ją dokupić oddzielnie. On ma tylko kamerę FPV taką z przodu, znaczy FPV, no taka do podglądu z aparatury, żeby było widać, gdzie lecimy, po co lecimy i dlaczego, ale jeżeli chcemy jakiejś jakości albo chcemy mieć termowizję, no to musimy ją dokupić i zamontować tutaj na to mocowanie gimbala. Mamy też aparaturę, może ją od razu wyciągnę. Aparatura jest to wersja Smart Controller Enterprise. W sumie to powinienem ją trzymać w ten sposób. I nie jest to aparatura kompatybilna z wersją Smart Controllera taką normalną. Tej wersji nie możemy sparować do podglądu z gogli DJI FPV, ale możemy użyć oddzielnej aplikacji, którą możemy tutaj wgrać. To jest ta aplikacja Stream coś tam. Coś takiego jak Cosmo Stream, możemy to wgrać tutaj i łączyć się po przewodzie i mieć podgląd z gogli. Ale trzeba niestety pokombinować, nie jest to tak kompatybilne jak Smart Controller, który możemy kupić sobie powiedzmy do takiego normalnego cywilnego drona, bo ten dron wydaje mi się, że nie jest taki cywilny do końca, bo jest do specjalnych zastosowań. Dobra, możemy ściągnąć folijkę. Ten Smart Controller ma wbudowaną baterię tutaj na dole, ale możemy do niego też dokupić baterię. One mają chyba symbol WB37 i one są też do zasilania Crystal Sky ekranów, także możemy wpiąć sobie tutaj tą baterię i ta bateria no, zapewnia nam oczywiście dłuższe działanie na Smart Controllerze i raczej jeżeli ktoś już się decyduje na ten sprzęt, no to rzeczywiście warto sobie dokupić to. Także ja już to odłożę, żeby mi się tutaj to przypadkiem nie zbiło, bo to dużo pieniędzy kosztuje. Tutaj mamy nóżki do tego drona, widać je tu w kadrze, widać. One są tutaj pomontowane, tu się będziemy je montować, za chwilę Wam pokażę. Tutaj są śmigła, wszystko jest zabezpieczone na czas transportu. Mamy też jakąś instrukcję złożenia. Instrukcja nie jest potrzebna, bo zaraz Wam pokażę, jak to się składa. Także dobra, żeby go wyciągnąć, to najlepiej jest zacząć od nóżek. Czyli bierzemy sobie taką nóżkę z włókna węglowego i te nóżki mają tutaj, nie wiem czy będzie widać, takie znaczki trójkątów. I takie same trójkąty są tutaj na miejscach na nóżki. Ja już pamiętam, że ten trójkąt to się kierowało tym ostrą krawędzią do zewnętrznej, nawet chyba nie będę musiał zaglądać tam za bardzo. I ta nóżka musi nam się dopchnąć do końca i wtedy jak się nam dopnie do końca, to tutaj nie wiem czy będzie widać, jest takie zabezpieczenie, które tutaj do końca dopychamy i zamykamy dokręcając. I wtedy już za tą nóżkę można ciągać. Znaczy ciągać. Można lądować na niej, ale ona też pomaga wyciągnąć drona z tego pudełka. No i tutaj jest ta sama zasada. Wkładamy i dociskamy. Dobra, do wyciągnięcia tego drona to się pozbędę jednak krzesła. No dobra, i teraz możemy wyciągnąć tego drona, łapiąc za te nóżki do góry, ostrożnie. I już mamy go wystawionego na stół. Jeżeli chodzi o tą walizkę, to tu jeszcze jest instrukcja.
Są zestawy przewodów, pewnie jakieś USB-C i tak dalej do aktualizacji wszystkiego. Tu też są zestawy przewodów. Tutaj mamy też zasilacze schowane do ładowania wszystkiego. Znaczy zasilacz w sumie i adaptery, jakbyśmy potrzebowali. Także to wszystko ma tutaj miejsce w tych styropianach, tym wyciętym styropianie. A i też mówiłem o tej dodatkowej baterii do Smart Controllera. Jedna dodatkowa bateria jest też w zestawie, jest tutaj schowana, także możemy jej użyć do zasilenia naszego Smart Controllera. Tak jak mówiłem, ta jest jedna bateria na dole w Smart Controllerze. No i tutaj jest też druga bateria do Smart Controllera. Ona ma symbol, tak jak chyba mówiłem, WB37, to jest na oznaczeniu. Także tutaj jest jedna taka bateria w zestawie. Ona przedłuża mocno żywotność Smart Controllera. Zapomniałem, że ona jest u nas w zestawie. No i tutaj mamy jeszcze śmigła. Tutaj są pochowane śmigła zapasowe do tego drona. Komplet śmigieł to jest chyba około 400 zł, z tego co pamiętam. Także tu są dwa i tu są dwa śmigła, jakby nam gdzieś w terenie się zepsuły, no to mamy tutaj zapasowe. Ok. Teraz przystąpimy do złożenia drona. Drona, żeby złożyć, no to musimy go rozłożyć, tak? Musimy wyciągnąć to zabezpieczenie, które tutaj jest. Zabezpieczenie jest z takiej gąbki. Teraz przesunę go trochę. Muszę się pozbyć tej walizki. Dobra, teraz bez walizki będę mógł go swobodnie rozkładać. Tutaj jest to zabezpieczenie takie z gąbki, które pomaga nam przy transporcie, żeby nam się to wszystko nie ruszało. Są takie wycięte gąbeczki. Tutaj mamy nowe śmigła zamontowane w takie folijki. No i tutaj jak rozkładamy te ramiona, to mamy taki kapturek do kręcenia. Oczywiście, żeby wystartować i odlecieć, no to musimy to dokręcić, żeby nam to się w locie nie złożyło. Dość mocno i solidnie. Silniki są odwrócone do góry nogami, czyli on tak jakby pcha, czyli jest tak jak iFlight Protect 25 Pusher. To on też jest takim właśnie pchaczem od dołu. <laughs> Oczywiście wszystkie naklejki, zabezpieczenia i tak dalej musimy pościągać. Tutaj też mamy tą samą zasadę, że dokręcamy taki kapturek. No i z drugiej strony robimy to samo. Niczym to się nie różni. Też jest zabezpieczenie. No i to jest dron złożony, wyciągnięty z walizki, gotowy do lotu. Jeszcze trzeba było przejrzeć, żeby te wszystkie foliki podklejać, które są tutaj na czujnikach i na światełkach. Chociaż nie, na światełku od spodu widzę, że nie ma, ale trzeba by było to wszystko poodklejać, żeby on nie gubił się i nie tracił gdzieś, nie wyrzucał jakichś błędów, że czujniki nie działają poprawnie. Tak czy inaczej brakuje tu jeszcze no przynajmniej jednej rzeczy, w sumie dwóch. Brakuje tutaj baterii, bo tu powinny być dwie baterie, które nie są w zestawie i trzeba je dokupić oddzielnie, czyli Jeżeli ktoś z Was kupi takiego drona, no to musi się od razu przygotować na to, że trzeba kupić baterię i trzeba kupić ładowarkę. Ładowarka to jest taka stacja ładowania. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć taką stację ładowania, to dajcie znać mi tutaj w komentarzu pod filmem, to ja taką stację ładowania załatwię na następny odcinek i to nagram. Tak czy inaczej to jest taka też kolejna walizka, trochę mniejsza od tej i wkłada się tam baterię i podłączamy to do prądu i to wszystko zasila, znaczy to wszystko ładuje baterię i również możemy ładować tam baterię do smart controllera. No i tutaj jak zamontujemy te dwie baterie, no to oczywiście jeszcze musimy aktywować tego drona, ale aktywacja jest taka sama jak każdego drona od DJI, także nie widzę sensu, żeby to Wam pokazywać. Także tyle. No tyle otrzymujemy za dużo pieniędzy. W sumie ten dron więcej kosztuje niż Mavic 3. No i też przydałaby się tutaj też jakaś kamera do podwieszenia, bo tutaj mamy jedną kamerę do podglądu, którą widzimy normalnie z aparatury, no i oczywiście jak podłączymy tu jakąś kamerę, to też możemy widzieć na aparaturze, co widzi ta kamera na dole, no ale tu musimy wtedy coś wpiąć. No i tu jest taki koszyczek antywibracyjny znany z Phantoma 4. No nie jest on identyczny, ale no jest zasada działania jest taka sama, żeby tłumić te drgania i pomagać też gimbalowi, żeby to lepiej działało, także tak to wygląda. Tyle dostajemy za tyle pieniędzy. Specjalnie nie mówię tutaj o dokładnej cenie. Dlaczego nie mówię o dokładnej cenie? Bo te ceny się zmieniają, też teraz kurs dolara idzie w górę, też nie wiadomo, ile to będzie od nowego roku wszystko kosztowało. A jeżeli ktoś jest zainteresowany takim dronem, no to powinien napisać maila, napisać, do czego mu on będzie potrzebny, do czego będzie chciał go wykorzystywać i wtedy można dobrać rozwiązanie. Także jeżeli ktoś chce, no to zapraszam, może napisać do nas na maila sklepowego kontakt@dronostrefa.pl. Tam wtedy po takim mailu dobierzemy coś odpowiedniego z odpowiednią kamerą. W tym roku sprzedałem kilka takich zestawów, no i rzeczywiście już wiem, jakie to ma możliwości, co można podpiąć, także jeżeli ktoś ma jakieś pytania i chce, żeby mu coś dobrać, to zapraszam do kontaktu mailowego na kontakt@dronostrefa.pl, wtedy coś na pewno wybierzemy. Także to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że był on dla Was ciekawy, bo pokazał drona, którego no nie do końca można zawsze sobie pójść i wszędzie pomacać, bo nie można sobie pójść do marketu i zobaczyć takiego drona. Także tak wygląda taki dron. Myślę, że to był ciekawy unboxing, bo jeszcze nie widziałem czegoś takiego na polskim YouTubie, także jeżeli ktoś czegoś takiego będzie szukał, chciał zobaczyć, jak to wygląda i że nie ma w zestawie baterii i ładowarki do tego drona, co dla mnie było na początku kiedyś, jak zaczynałem te drony sprzedawać, trochę dziwne, aczkolwiek jeżeli ktoś kupuje takiego drona, to raczej tak potrzebuje tej walizki i zestawu całych baterii, no bo ten dron ma zarabiać na siebie i ma pracować prawie cały czas, także i tak będzie, i tak jest potrzeba, i tak jest potrzeba. A ja przypominam Wam o naszej zabawie, która jest na grupie na Facebooku Drono Strefa Grupa Dyskusyjna. Tam załączamy nasze filmy z dronów FPV z hashtagiem FPV i wtedy, jeżeli tych filmów nie będzie zbyt dużo, to pokażę wszystkie w jednym live'ie na początku miesiąca, czyli już live tak naprawdę prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będzie wieczorem, ale to jeszcze ogłoszę u nas na grupie na Facebooku, w który dzień dokładnie, o której godzinie, tak żeby wszyscy zainteresowani na pewno odpowiednio wcześniej dostali taką informację i mogli wziąć udział w tym live'ie, gdzie będziemy oglądać te filmy. Oczywiście na grupie wstawiamy link do naszego kanału na YouTubie, ja też będę pokazywał, z jakiego to jest kanału, kto jest autorem, tak żeby wszyscy wiedzieli, gdzie ewentualnie szukać podobnych filmów. Także myślę, że będzie to dość ciekawa zabawa. Jak coś mi się bardzo spodoba z tych filmów, to może będą jakieś nagrody, tak jak mówiłem, zestaw strapów zawsze, zawsze mogę rozdać, a może coś innego. Zobaczymy, jak poniesie mnie fantazja na live. Jak zawsze przypominam Wam też o moim sklepie internetowym www.dronostrefa.pl. Tam z kodem rabatowym, który jest w opisie tego filmu, macie jak zawsze ceny specjalne. Jeżeli podobał Ci się odcinek, no to oczywiście zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!